Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i dzisiaj pogadamy sobie o e, fabule w Diablo cztery. Pogadamy sobie, pospekulujemy, co się może wydarzyć, co się wydarzyło. Znaczy, po pierwsze, co się wydarzyło, a po drugie, co się może wydarzyć. E, a po trzecie, moi kochani, jeżeli nie graliście w betę e, albo w becie pominęliście specjalnie kampanię, no to tutaj w tym filmie znajdą się spoilery, tak więc jeżeli nie chcecie sobie zaspoilerować, chcecie sobie wszystko zostawić na premierę, nie chcecie posłuchać spekulacji albo pospekulować sami ze mną, to po prostu najprościej w świecie dajcie sobie wyciszenie, zostawcie, że niech sobie ten filmik leci, żeby nabić wujkowi wyświetlenia, żeby nabić wujkowi kasę, żeby nie musiał jeść tylko i wyłącznie kiełbasy od Blizzarda, bo naprawdę ona po jakimś czasie już nie jest taka smaczna, tak samo jak ten żart powoli staje się nudna. Więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz dla statystyk i zapraszam Was na materiał, ale najpierw segment dla sponsora. Eneba to nowy rynek gier, gdzie kupisz produkty na każdą platformę. Regularne obniżki gier czy tematyczne kolekcje sprawiają, że stronę odwiedzam regularnie. Tym bardziej, że teraz czeka nas dosłownie zasyp nowych, naprawdę zajebistych gierek. Aktualnie możecie sobie zerknąć na kolekcję gier Resident Evil. Niedługo wychodzi remaster czwartej części, a można oczywiście też nadrobić poprzednie, które były też bardzo, bardzo dobre. Mamy też dział dla Diablomaniaków. Wejdźcie w link w opisie, by rzucić okiem na ofertę kart podarunkowych Blizzarda. A jeśli macie wątpliwości co do legitności, to nie bójta nic. Eneba ma wzorową ocenę w serwisie Trustpilot. Gorąco polecam. Okej, moi kochani, zacznijmy sobie od tego, czy pamiętacie filmik, w którym analizowałem zwiastun premierowy, zwiastun premiery Diablo cztery, ten z Inariusem i z Lilith w piekle. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w zasadzie wszystko, co tam powiedziałem, praktycznie się zgadza. Um, Inarius okazuje się być wrednym gnojkiem. E, prawa bohaterka, która tam jest pokazana, okazuje się być znaczą-, znaczącą dla fabuły bohaterką, bo mówiłem, że Blizzard lubi sobie wrzucić jakieś postaci e, tak sobie po prostu z dupy do zwiastuna, a potem się okazuje, że one są bardzo ważne dla fabuły. I w intrze do gry znowu mamy jedną z takich postaci, czyli tego zakrwawionego wilka, który, jak się później okazuje, też jest znacz-, znaczącą dla fabuły postacią. Nawet nie wiecie, jak bardzo. Em, ale okej, zacznijmy sobie te, od tego, co, jak taki przebieg tego, co tam się wydarzyło w ogóle w tym, e, w tej becie, w tej fabule. Nie będę quest po questie opowiadał może, e, ale postaramy się zrobić taki króciutki, szybki breakdown i wtedy dołożymy do tego smaczki, niesmaczki i tak dalej. E, zaczynamy od tego, że, em, nasz koń zostaje zjedzony przez jakieś dziwne stwory, budzimy się w jakiejś jaskini, em, ze snu wybudza nas jakaś wizja takiego zakrwawionego wilka, co mi się na początku bardzo nie podobało, bo ten wilk wyglądał, jakby tam wrzucony na siłę był, żeby tylko było mrocznie i strasznie. Jak bardzo się myliłem, bo później się okazuje, że ten wilk faktycznie jest, kurde, jakąś tam postacią ważną, bardzo ważną. Moi drodzy, jesteśmy około, myślę, że nie wiem, czy to zostało sprecyzowane, ale myślę, że pięćdziesiąt trzydzieści lat po wydarzeniach z Diablo trzy Reaper of Souls, gdzie połowa ludzkości została wybita, niebiosa zamknęły swoje bramy, Rada Angiry została rozwiązana, jesteśmy zostawieni na pastwę losu demonów, kultów, tego wszystkiego największego zła, tego całego uniwersum. Dosłownie jesteśmy zostawieni samym sobie, a e, piekła, demony i tak dalej mogą, mają, mogą sobie wchodzić, robić co sobie chcą tak naprawdę, z tym, że ta wielka piątka, mroczna, no ta, ta mroczna trójca i tacy całe ci najwyżsi źli, oni są, podejrzewam osobiście, że bardzo osłabieni po tym, jak ich dusze zostały uwolnione z czarnego kamienia dusz. Ciekaw jestem, w jakim stopniu są osłabieni. Na pewno w jakimś stopniu są, bo by już sobie tam po prostu chodzili offem, tak sobie, o, tak łażą i się nie boją. E, Diablo sobie odwiedzi Tristram, wspomni stare czasy, jedynki i tak dalej, i tak dalej. Nieważne. E, moi drodzy, zostajemy zwabieni w pułapkę, w dużym skrócie. E, kultyści Lilith, e, opętani przez Lilith nas tam chcą, kurde, zaciukać. Ratuje nas tajemniczy kapłan, który jest, e, e, który jest wyznawcą Inariusa. On nam e, rekomenduje odnalezienie pewnego starego Horadrima, którym się okazuje Lorath Nahr, i po jego e, wieku, że tak powiem, można mniej więcej określić, ile się, ile czasu minęło, ponieważ e, moi drodzy, w Diablo trzy on był młodzikiem, młodym Horadrimem, ostatnim chyba nawet, jednym z ostatnich, e, którzy zostali przy życiu po ataku Malthaela. Mamy z nim kilka interakcji w mieście w Diablo trzy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj ma zajebistego <laughs> voice aktora, opowiada nam mniej więcej, co jest grane, jakby szybko wychodzi od razu, gra nas nie, nie, nie trzyma w żadnej niepewności, od razu dostajemy, ok, Lilith została przywołana, musimy coś z tym zrobić, bla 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 bla. Lorath idzie swoją drogą, oczywiście prowadzi nas do Kyovashadu i e, idzie, wyrusza w swoją, tam gdzieś tam swojego <laughs> questa, przy tym robiąc taką fajną narrację, bardzo fajnie zostało to zrobione, a my zostajemy przedstawieni takiej pani, która się nazywa Prawa i to jest właśnie ta najbardziej gorliwa kapłanka Inariusa, głowa kościoła najświętszego e, tego ojca, czy jak oni go nazywają, tego Inariusa.
Ona nas wysyła na e, zbadanie tam, e, w zasadzie to pogadanie z takim jednym gościem, e, Vigo bodajże. I tam zostajemy wciągnięci w kolejnego questa, gdzie, moi kochani, śledzimy e, Lilith, którędy szła. Jak się okazuje, Lilith e, szukała mm, świątyni Ratmy, czyli swojego syna, Linariana. E, I moi drodzy, dowiadujemy się, że na dole w tej świątyni dowiadujemy się, że musimy być poświęceni, musimy mieć błogosławieństwo Inariusa, żeby w ogóle przejść przez Czarne Jezioro. Do Inariusa, żeby w ogóle pogadać z Inariusem, to oczywiście musimy dowiedzieć, e, dowieść swojej e, godności, że tak powiem, i przejść przez taką próbę, ścieżkę. Oczywiście to robimy bez problemu. E, na wizycie z Inariusem dowiadujemy się, że Inarius to jest faktycznie wredny gnojek, który po prostu stwierdza, że nie jesteśmy godni jego błogosławieństwa, więc elo, jesteśmy słabi, ogólnie nasza rasa to są słabeusze, bla bla bla. Wysyłają nas z powrotem do prawy. Prawa natomiast stwierdza, że nie, ty dostałeś błogosławieństwo od Inariusa, bo żyjesz. To się nazywa błogosławieństwo Inariusa. Czyli zobaczcie, jak bardzo Inarius jest surowy. Jeżeli nie dostaniemy błogosławieństwa, no to <clears throat> koniec, nie? Ehm, tak więc zostajemy przeprowadzeni. W międzyczasie spotykamy naszego kolegę Wilka. Nasz kolega Wilk, moi kochani, tutaj duży spoiler. Mój kolega Siomer z kanału Siomer, e, czy Diablo cztery Polska? Nie, Siomer. E, rozkminił, kim jest ten wilk. Jeżeli nie chcecie wiedzieć, e, to skipnijcie albo wyciszcie tutaj troszeczkę, ale wpadł na bardzo fajny, znaczy na bardzo fajny, no w zasadzie to roz, roz, rozkminił to, kim jest ten wilk poprzez księgę Adri najprawdopodobniej. E, I moi drodzy, uwaga, zaraz to powiem, więc e, sobie wyciszcie. Ten wilk jest to uwięziony Mefisto. I dokładnie jak, po czym to można poznać, to odsyłam was do właśnie wspomnianego filmu Siomera. Jest to Mefisto. I teraz e, zobaczcie sobie jedną rzecz. Mamy kilka stron konfliktu troszeczkę, tak jakby nam się zrobiło. Mamy Horadrimów, który jest... Y, to nie jest kościół Najświętszego Światła, czy jak tam się nazywa ten kościół. Czyli mamy Horadrimów, mamy kościół, którym jest Inarius, Prawa i ten cały, no i, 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 i ta cała ich wiara. Mamy Lilith, Lilith, który, za którą podąża ten Eliasz, kapłan e, jej.
I mamy na Mroczną Trójcę najprawdopodobniej, bo mamy właśnie Mefista, czyli mamy cztery strony konfliktu poniekąd, co się robi naprawdę ciekawe. Fajna taka dynamika jest wrzucona tutaj. I moi drodzy, jak później się dowiadujemy, ten, ten wilk zakrwawiony pokazuje nam wizję Tristram. To jest, to jest wizja i to jest tak nazwane, że to jest właśnie tak zobrazowane. Ja bardzo żałuję, że to nie jest prawdziwe Tristram, że tak właśnie wygląda Tristram po tym, jak Diablo tam y, zemścił się, można powiedzieć, i, i zrównał je z ziemią. Nie chciałbym Tristram takiego, jak było w Diablo trzy pokazane, że po prostu rozpieprzone, rozwalone i tyle. Takie Tristram, które tutaj zostało pokazane, to powinno tak wyglądać dosłownie. Tym bardziej, że tam w pewnym momencie była otwarta szczelina do piekła przecież, halo. To powinno moim zdaniem tak wyglądać. W tym Tristram widzimy wizję mrocznego wędrowca. Jak sobie tam przybliżymy, to widać tam takie choby duchy i ludzie mówią, że a to jest Deckard Cain jakiś tam, a to jest ten. Nie, to jest wszystko jedna postać, po prostu w kilku miejscach pokazana. Jest to wizja e, mrocznego wędrowca, który ma właśnie taki atak, jaki miał w intrze do gry e, Diablo dwa, no, że nim tak szamotało, ten ogień wybuchł i tak dalej. I to mi się wydaje, że parokrotnie się wydarzyło właśnie w starym Tristram, dlatego stary Tristram tak zostało, tak potem wyglądało, moi drodzy. E, I mam nadzieję, że ten Tristram jednak odwiedzimy w którejś części, w którymś dodatku do Diablo, bo wiemy, jak wiemy, e, akcja gry nie dzieje się na tym kontynencie w ogóle, ale na pewno w dodatkach będziemy dalej zwiedzać kolejne, kolejne e, płaty ziemi sanktuarium e, i mam nadzieję, że te właśnie te Tristram będziemy mogli sobie zobaczyć, jak wygląda. E, widzimy tam właśnie tego mrocznego wędrowca. E, zakrwawiony wilk ostrzega nas przed właśnie współpracą z Horadrimami, bo tak właśnie kończą e, miasta czy miejscówki, które, które z nimi współpracują, bo, nie, bo Horadrimowie nie zdają sobie sprawy z potęgi Mrocznej Trójcy i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. E, później przechodzimy do e, tej świątyni. E, Toczymy kilka walk, e, dowiadujemy się, że Inarius po powrocie ze swojej niewoli w ogóle e, skąd on się tam wziął? Jak on wydostał się z więzienia Mefista? Mefisto wiemy, że na pewno jest w pewnym sensie osłabiony, bo został wypuszczony, do, jego dusza została wypuszczona z tego kamienia dusz. Ile trwa jego powrót do normalnej formy? Czy on jest jakoś uwięziony w tym wilku konkretnie? Jak to dokładnie wygląda, nie wiemy. Wiemy natomiast, że no, chodzi sobie po sanktuarium, już nie jest uwięziony. Obstawiam, że dostaniemy e, serię filmów przed premierą, jak to ma każda gra Blizzarda praktycznie ostatnimi czasy, czy dodatki do Warcrafta.
Serię pięciu filmów takich krótkometrażowych, które opowiedzą nam historię przed wydarzeniami z gry Diablo cztery. A oprócz tego pewnie jeszcze książkę, jakiś komiks i tak dalej. Będziemy mieli co tydzień premierę każdego kolejnego nowego filmu najprawdopodobniej i tam będziemy dostawać fabułę, jak to dokładnie wyglądało i dowiemy się, jak on się wydostał, dowiemy się, kim jest ten Elias cały, który przywołał Lilith. Poznamy jakby historię tej prawy, to jak ją Inarius wyleczył ze śmiertelnej choroby i zyskał sobie najwierniejszego swojego followera. To wszystko podejrzewam, że dostaniemy w takich retrospekcjach, w takich e, filmach animowanych, można powiedzieć. Ym, mamy Inariusa, który poszukuje klucza do piekieł. On chce zakończyć tą wojnę, albo on chce po prostu użyć sanktuarium do tego, żeby, żeby zniszczyć piekło raz na zawsze, płonące piekła. I widzimy to też w filmie zapowiadającym premierę gry, datę premiery gry, że Inarius stoi z całą armią dosłownie na wejściu do piekieł. I tam się, tam się odbywa bitwa, gdzie Inarius spotyka Lilith. Tak więc Lilith użyła klucza do piekieł. Właśnie, klucz do piekieł. Dowiadujemy się, że Inarius zamordował swojego syna Linariana aka Ratmę, który to nie zgodził się dać mu klucza do piekieł. Więc zobaczcie sobie, jak Inarius jest zły tak naprawdę. Lilith jest zła i dobra i Inarius jest zły i dobry jednocześnie. To są odcienie szarości, tu już nie ma mowy o Diablo jeden, gdzie mieliśmy złego Diablo i tyle, albo Diablo dwa, gdzie ścigaliśmy złego Diablo i tyle. Mamy dużo więcej odcieni szarości, naprawdę naj, najfajniej w tej kwestii poprowadzoną fabułę, przynajmniej na razie w całej serii Diablo. Um, Lilith odnajduje, moi kochani, my się do, no oczywiście nie, nie, nie zdążyliśmy jej e, powstrzymać, odnajduje ciało Inariusa, e, tfu, przepraszam, Ratmy, e, wyciąga z niego, prze, wyciąga z niego jego własną broń e, i dowiadujemy się, że klucz był właśnie w tej broni. Wyciąga ten klucz do piekieł i najprawdopodobniej chce użyć piekieł w jakiś, czy samego, no nie wiem, samego motywu tego klucza do piekieł do czegoś wielkiego, do całej y, przyszłości e, sanktuarium. I teraz gdzie nas to prowadzi? Nie wiemy, gdzie te wejście do piekieł teoretycznie jest w pewnym sensie, że skoro potrzebujemy klucza, moi kochani. A wiemy, że Eliasz został wysłany do, do suchych stepów, żeby zacząć przygotowywać rytuał. Jaki to będzie rytuał, moi kochani? Tego dos- dokładnie nie wiemy.
Em, bo nic nie wiemy z fabuły. E, tam powiedzmy w przyszłości. Wiemy, że taka dziewczynka, Nyrel chyba ona się nazywała, będzie najprawdopodobniej też grała bardzo ważną rolę w fabule. Tak, to kolejna taka postać typu właśnie e, Lia, e, która jako jedyna jakby ze wszystkich postaci w tym całym brudnym i szarym sanktuarium e, wykazuje się cechą, którą jest nadzieja. Ma taką troszeczkę, powiedzmy, beztroskość i wiarę w, po prostu w, w najczystsze dobro. Nie w Inariusa, nie w Horadrimów, nie w tych, nie w tamtych. Po prostu jest taka przepełniona nadzieją, można powiedzieć. I to mi się wydaje, że to będzie taki jaśniutki punkt na tym. E, później się okaże, że to jest, kurde, od e, jakiejś Auriel, awatarka pewnie, albo coś w tym stylu. Ale żeby nie przedłużać tego filmu i nie robić takiego chaosu, bo już jest <laughs> ewidentnie chaos piętnastominutowy. Co mi się wydaje, jak to się dalej potoczy według mnie, moim zdaniem. Znaczy moim zdaniem, no moje spekulacje takie. Każdy z aktów e, będzie posiadał e, jakiś element, który będzie potrzebny właśnie do zakończenia tej fabuły, w, która się zakończy w epilogu, który będzie miał miejsce na wejściu do piekieł, moi kochani. I jak do tego piekła wejdziemy? Ehm, oczywiście używając klucza, jakby nie było. Ale gdzie jest wejście do piekieł? Moim zdaniem, moi kochani, odwiedzimy w Diablo cztery miejsce, które już miało się pojawić w Diablo trzy, czyli Urech. Jeżeli ktoś czytał książkę Królestwo Ciemności, to wie, że w tym właśnie miejscu raz na ileś tam e, e, tysięcy lat czy setek lat pojawia się miasto, które jest uwięzione między wymiarami. Miasto Urech, które jest bramą do piekieł swojego rodzaju i do którego, żeby wejść, które żeby u, e, w ogóle, żeby go zobaczyć, to miasto, trzeba wykonać jakiś skomplikowany rytuał. I wydaje mi się, że w każdej z krain będziemy e, śledzić i Eliasa, Lilith oraz innych, e, oraz innych bohaterów, e, którzy właśnie elementy tego rytuału będą tam odprawiać, czy będziemy próbowali im przerwać i tak dalej, i tak dalej. A oczywiście się to nie będzie nie udawało i ko- koniec końców skończymy mm, właśnie w Urech, bo jakby fa, e, teren rozgrywki, obszar, w którym się rozgrywa cała gra, cała mapa Diablo cztery, e, uwzględnia Urech. Nawet sobie zobaczyłem w map, na mapce w grze, w tej becie, przybliżyłem sobie miejsce, nawet jest idealne miejsce, w którym można byłoby je wpasować. Naprawdę. Jest idealne miejsce i jako że mamy klucz, jako że mamy ten motyw Urech, który Blizzard bardzo chciał, chciał go wprowadzić swojego czasu, em, wydaje mi się, że to jest idealny na to moment, idealne miejsce. I wydaje mi się, że końcowa bitwa, która będzie miała tam miejsce właśnie na wejściu do piekła, e, zakończy się bez jakiegoś rezultatu. Że my będziemy toczyli bitwę, ale niekoniecznie z Lilith, niekoniecznie z Inariusem. Oni będą toczyli swoją bitle, bitwę w tle, a my będziemy walczyli z kimś innym, żeby nie było, że znowu jest ten zły, a my go zabijamy. Albo będziemy albo walczyć z Inariusem, albo walczyć z Lilith i fabularnie, zależy o któr-, e, po której stronie się opowiemy my, to e, fabularnie będziemy walczyć z przeciwną stroną. Ale koniec końców najprawdopodobniej będzie taki, moim zdaniem, że i Inarius, i Lilith polegną w tym, e, w tym, e, w tym, w tym pojedynku i albo zostaną w jakiś sposób uwięzieni, albo w jakiś sposób e, pokonani, wygnani, coś w tym stylu i nie będzie takiego rozstrzygnięcia typowego, że o, dobro wygrało, zło wygrało. Natomiast kto zostanie w uniwersum? No, moim zdaniem zostanie Prawa, ta e, kapłanka światłości, e, ta taka bardzo, bardzo, bardzo gorliwa e, kapłanka. Zostanie Elias, zostanie, moi kochani, nasza właśnie Nyrel, ta, ta dziewczynka, albo ona też może się poświęci, może też zginie, nie wiadomo. Zostaniemy my, wiadomo. I zostanie, uwaga, kto? Zostanie jeszcze dalej Mroczna Trójca. Przecież oni dalej są w grze. Oni w ogóle nie zostali tutaj jakby w, w, przywołani do tablicy w pewnym sensie. Zostaną Horadrimowie, czyli jakby potem możliwości będzie nieskończenie wiele. Może dowiemy się, że właśnie e, Mroczna Trójca jest w jakiś sposób dalej znowu więziona w, e, w, w jakichś kamieniach dusz, w jakichś istotach, w jakichś miejscach i osoby właśnie typu Elias czy, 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 czy ktokolwiek inny będą próbowały, e, o Elias może nie, bo Elias ewidentnie e, przywołał Lilith po to, żeby ona się rozprawiła z e, płonącym piekłem, ale znajdą się osoby przez tą całą fabułę, które będą chciały przywrócić znowu Mroczną Trójcę. Kultystów nie brakuje w tym świecie, w tym uniwersum. W każdym praktycznie, w każdym, w każdej lokacji mamy swojego rodzaju kultystów w innym, e, którzy inaczej wyglądają. W Scholzglen mamy tych topielców, w którymś tam mamy tych kanibali, we Fractured Peaks mamy właśnie tych, których żeśmy spotkali. Każdy będzie, będzie bardzo za tym, żeby jakąś tam swoje, jakieś tam swoje te e, bóstwo przywołać, być naznaczonym, wyznaczonym. Mamy tych Wiżera i przecież, którzy mogą e, e, swoje <laughs> rzeczy odpieprzać. Mamy no, całą masę możliwości do tego, żeby wprowadzić właśnie Mroczną Trójcę oraz czy w ogóle Duriela i Andariel przecież też spotkamy w kampanii, halo, czemu ja o tym zapomniałem? Tak więc też ich spotkamy, są na zwiastunach, moi kochani. Tak więc naprawdę drzwi są szeroko, szeroko otwarte. Będziemy mieli konflikt z wieloma stronami konfliktu, bo mamy właśnie... Ciekawe, czy Mroczna Trójca będzie w jakiś sposób współpracowała z Durielem, Andariel, Azmodanem, Belialem. Czy obiorą jedną stronę, czy znowu jakaś mała wojna domowa? No to jest ciekawe. No i ciekawe, czy koniec końców niebiosa się zjawią w ogóle. Eee, fajnie by było, gdyby się nie zjawili właśnie. Fajnie by było, gdyby okazało się, że i nawet Imperius przeszedł na stronę zła. Jak wiemy, Imperius miał być tym złym w Reaper of Souls na początku, więc Blizzard miał takie plany i może takie coś wprowadzić. E, też fajnie, jakby się pojawił. Ja bardzo bym chciał w końcu zobaczyć Xazaxa z Dziedzictwa Krwi właśnie we własnej osobie, który walczy właśnie po stronie tych Duriela i tak dalej. Z tego co kojarzę, przynajmniej ja go tak sobie wyobrażałem, że Xazax wyglądał mniej więcej podobnie do Duriela, więc to był taki ten odłam, powiedzmy, e, demonów. No cóż, nie chcę was tu zagadywać, mamy dwadzieścia trzy minuty już. Eee, napiszcie, co wam się wydaje, jeżeli chodzi o fabułę Diablo, jakie macie wy spekulacje. Zapraszam do dyskusji również na Discordzie, w komentarzach i cóż, zostawcie łapkę w górę. Eee, bardzo ważne, zostawcie komentarz, w którym napiszecie, co o tym wszystkim myślicie i widzimy się, moi kochani, w następnym filmie. Do następnego. Pa, pa!